Akademickie Biuro Karier. Wspieramy rozwój kariery studenta. Dzięki intuicyjnym formularzom pracodawcy samodzielnie zakładają konta i dodają oferty pracy w systemie. Studenci i absolwenci mają możliwość wykreowania swojego C V w kilku prostych krokach z użyciem naszego generatora. Studenci mogą samodzielnie przeglądać oferty pracy i aplikować na dostępne stanowiska. Dzięki dedykowanym powiadomieniom mogą śledzić status swoich aplikacji na bieżąco. Interaktywne kalendarze doradztwa zawodowego umożliwiają studentom umawianie wizyt stacjonarnych w określonych terminach. Dzięki programowi mentoringowemu możliwe jest zebranie mentorów i ich podopiecznych w jednym miejscu oraz nadzorowanie całego procesu. Moduł ankiet umożliwia badanie losów zawodowych absolwentów uczelni. Szybka publikacja wydarzeń i artykułów pozwala propagować informacje o działalności jednostki dla wszystkich zainteresowanych. Raporty i statystyki wspierają w podejmowaniu strategicznych decyzji jednostki. Zadzwoń lub napisz do nas. Wybierz nasz system, zmniejszaj dropout na swojej uczelni.